Warszawę jeżdżącą po szynach oglądaliśmy w Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie, do którego udaliśmy się wraz z naszym biwakiem. Muzeum mieści się na terenie dawnej stacji Sochaczewskiej Kolei Dojazdowej, a pani Monika opowiedziała nam o największym zbiorze wąskotorowych pojazdów szynowych w Europie. W sezonie letnim nie lada atrakcją muzeum są wycieczki pociągiem retro do Puszczy Kampinoskiej. Skład prowadzi przedwojenny parowóz P X dwadzieścia dziewięć. Przemierzając muzealne sale, możecie obejrzeć wystawę opowiadającą o funkcjonowaniu kolei wąskotorowych w Polsce w różnych okresach i przepięknie o tym opowiadał nam pan Łukasz, a naszych najmłodszych uczestników biwaku najbardziej zainteresowały makiety i oczywiście jeżdżące po nich pociągi. Maluchy dosyć długo miały nosy przyklejone do szyby i podziwiały przepiękne przejazdy.